Wtedy, kiedy naciskamy na, na przedsiębiorców, że to musi być koniecznie umowa o pracę, w zależności od czasem preferencji inspektora, bo musimy pamiętać o tym, że Państwowa Inspekcja Pracy aktualnie wzmacnia swoje szeregi, rozbudowuje struktury, szkoli, przygotowuje właśnie do tego, żeby dwieście dużych firm w przyszłym roku objąć swoimi kontrolami. To sam fakt tego powoduje, że przedsiębiorcy mogą się obawiać tego, co ta ustawa spowoduje w sytuacji, w której nie ma takiej intencji, dlatego że uzasadnieniem wprowadzenia tej ustawy jest jeden z punktów K P O po rewizji, która była dokonywana w, w tym roku, czyli z dwudziestego piątego tak naprawdę.
Może już tam
Tam nie ma w treści sugerowania, żeby był narzucony rygor natychmiastowej wykonywalności. Nie ma w treści sugerowania, że ta zmiana, która ma być wprowadzona, to ma być wprowadzona bez żadnego okresu przystosowawczego mhm.
przejście.
dla rynku, dla, nie tylko dla przedsiębiorców, ale też dla osób, których finalnie te, te zmiany będą dotyczyły bezpośrednio, czyli dla zleceniobiorców i osób, które mają działalność gospodarczą, tak?
Tak, no. Mhm.
Dlatego, że tutaj liczba tego, co może być zakwestionowane z tej przestrzeni medialnej, najbardziej wskazuje na umowy zlecenia, ale tak naprawdę w tle mamy umowy z działalnościami gospodarczymi i tam ta komplikacja finansowa jest dużo bardziej złożona niż w przypadku umów zlecenia, prawda?
Tak, no bo tutaj mówimy cały czas o umowach cywilnoprawnych, tak? Czyli umowy cywilnoprawne, czyli głównie umowy zlecenia. Przy jeszcze umowach B dwa B, kiedy się prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, mamy różne skale podatkowe, możemy korzystać z różnych ulg, tak, które z dnia na dzień nasza sytuacja całkowicie zostanie zmieniona.
Tak. Tak, bo to wszystko wyparowuje, tak? W momencie, w którym decyzja jest wydana.